Wiktoria, witamy Cię w S W D Wodzisław Śląski. Na początku jak przyjął Cię nowy zespół, jeśli chodzi o drużynę z Wodzisławia Śląskiego?
Nie no, myślę, że dobrze, czuję się tu komfortowo, dziewczyny są bardzo miłe.
Dzisiaj twój debiut i aż trzy bramki. Jesteś zadowolona z siebie, chyba udany debiut, jeśli chodzi o nową drużynę.
No tak, jestem zadowolona. No mam jeszcze rzeczy, które muszę poprawić, ale myślę, że było dobrze.
Jakie cele stawiasz sobie w Wodzisławiu Śląskim przed, przed kolejnymi meczami i kolejnymi, można powiedzieć, treningami?
No myślę, że na pewno podwyższyć swoje umiejętności piłkarskie.
Dziękuję Ci bardzo. Nina, witamy Cię na pokładzie S W D Wodzisław Śląski. Na początku, jakie są Twoje pierwsze odczucia z gry w Wodzisławiu Śląskim?
Zagrałam dopiero drugi mecz, ale myślę, że ta gra jest bardzo dynamiczna. Szybko rozgrywamy piłkę i bardzo dobrze sobie radzimy z innymi zawodniczkami z drużyny przeciwnych i tyle.
Wcześniej reprezentowałaś męski klub. Jakie widzisz różnice w treningach czy w meczach pomiędzy tymi, można powiedzieć, dwiema różnymi dyscyplinami?
No, dziewczyny na pewno są zwinniejsze, bardziej dynamiczne od chłopaków, ale chłopcy grają bardziej ciałem, używają bardziej aspektów swoich fizycznych, ale poza tym nie ma żadnych większych różnic.
Jakie cele stawiasz sobie w grze w Wodzisławiu Śląskim, Nina?
Na pewno chcę coraz bardziej y, pracować nad swoimi umiejętnościami oraz pomagać drużynie w osiągnięciu sukcesów.
Dzisiaj również twój ligowy debiut, jeśli chodzi o drużynę z Wodzisławia Śląskiego. Jakie, jak, jak ocenisz w ogóle to spotkanie?
Myślę, że jak na pierwszy mecz poszło mi dobrze. Niestety parę błędów się pojawiło, ale będę nad nimi pracować razem z trenerami i innymi zawodniczkami.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.